Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved. Dzisiaj będziemy oswajać nowego dinozaura, czyli Terror Birda, i pokażę wam też nowy przedmiot, czyli grapling hook. Grappling hook to jest taki jakby wyrzutnia takiej kotwiczki, dzięki której można się wspinać po, po górach i w jakieś tam różne wyższe miejsca, po budynkach też. Także dzisiaj pokażę te, te dwie nowe rzeczy, które są wprowadzone. Dzisiaj w odcinku, jest to pierwszy odcinek Ark już z nową kamerą, więc mam nadzieję, że jakość przechwytywania obrazu się Wam będzie teraz bardziej podobać. Jeżeli Wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że, że teraz jakieś te filmy będą troszkę dzięki temu fajniejsze. Moje reakcje może będą bardziej widoczne, ten ekran, ten obraz już nie będzie taki prześwietlony i nie będzie też na, na, na żółto, na pomarańczowo. Także przechodzimy sobie dzisiaj do oswajania. Jakaś tam jest troszeczkę zła wiadomość, ponieważ straciłem część modów. Nie wiem dlaczego, ale zalogowałem się i nie ma. Nie ma tych... No właśnie, zniknęły tutaj te... Ten Smithy zniknął, tutaj te wszystkie bronie moje zniknęły, zniknął też mod ze Star Warsów, zobaczcie, bo nie mam tutaj tych działek. I nie wiem, nie wiem, nie wiem dlaczego w ogóle. Także straciłem dużo jakichś tam rzeczy. Dobrze, że ta baza została, bo baza przecież też jest zrobiona z modów, bo tu jest ten glass set. I tutaj też jest trochę rzeczy ogólnie z tych modów. Zobaczę, czy tutaj, tutaj nie, chyba też nic nie zniknęło, więc jakieś dwa, trzy mody mi zostały niestety odebrane. Przechodzimy sobie do oswajania, e, chyba że, no bo nie, może zróbmy sobie na początek tego grappling hooka. Nie wiem, czy on w Fabricatorze. E, czekajcie, zaraz zobaczymy, gdzie on w ogóle może być. Czy to będzie jakiś weapons, ranged, czekajcie, primitive, ranged. Tu mamy łuk. Tutaj mamy ten prod, firearms. Tutaj też nie mam. Są karabiny, to może w Smithim w takim razie. Kusza w Smithim, to i to może być w Smithim. E, nie, nie ma. Nie ma. Attachments. Explosives. O, jest, dobra, grapling hook. Aha, i go się nakłada na kuszę. Czyli on działa tak jak amunicja. Dobra, czyli trzeba zrobić kuszę, cementing paste, e, stone arrow fiber, stone arrow i fiber. To co ja będę potrzebował? Fiber, e, cementing paste. Kurczę, dużo było w tych e, rzeczach zostawionych, tych cementing paste'ów i tak dalej. Flint, tak? Nie, to i tak za mało. Muszę niestety iść wydobyć tego flinta, to zaraz sobie wydobędziemy. E, flint, cementing paste i co tam jeszcze? Zobaczmy, czy chociaż kuszę mogę zrobić z tego, co tutaj mam.
Weapons, ranged, crossbow, wood i fiber. Dobra, to w takim razie idę sobie tutaj, wydobędziemy troszkę, zrobimy tych strzał. E, I strzał i trochę tego drewna, tak? Drewno i fiber, dobra. Czyli na strzały będziemy potrzebować thatcha, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra. To zrobimy sobie więcej tych grappling hooków. Ja myślałem, że to będzie taki bardziej, mm, no nie wiem, elektroniczny wysięgnik. Na jakiś akumulatorek, coś takiego. I on będzie wielokrotnego użytku. To by było moim zdaniem troszkę lepsze, bo nie wiem, jak na kusza miałoby to działać. Czy kusza dostanie jakąś korbkę? Jest to jakieś takie trochę dziwne. Chyba że po prostu wystrzeliwujemy linkę i po tej lince się wspinamy. No chyba, że to tak jest. E, dobra, ale ja potrzebuję jeszcze flinta. Drewno jest, fiber jest. Dobra, czyli tak, jeszcze trzeba będzie zrobić kuszę. Gdzieś tutaj w okolicy widziałem już te terror birdy, więc hmm, dziwna sprawa, że tak dużo kamienia w sumie. Terror birdy, więc nie będzie trzeba jakoś ostro latać, jeżeli chodzi o biegać, jeżeli chodzi o oswajanie. E, więc może też powiem, jakie się oswaja. Oswajamy je dość normalnie, tak jak powiedzmy inne drapieżniki, aczkolwiek tutaj trzeba zwrócić uwagę. Czekajcie, ja pójdę do innej skały od razu. Zrobimy sobie. Trzeba zwrócić uwagę, że one są dość agresywne niestety. Stone, Stone Arrow, dobra. W sumie to starczy. One są dość agresywne i one są też dość szybkie, więc trzeba uważać, żeby one nas nie zadziobały na śmierć. Jest na nie siodło, także i one też troszeczkę latają, ale nie wiem jeszcze w jaki sposób, z tego co widziałem na takim filmiku z tego spotlighta arkowego, to one latają tak dość raczej niemrawo, więc zobaczymy sobie jeszcze te latanie. Będziemy używać oczywiście tej snajperki do oswajania. Dużo, ostatnio kilka osób napisało, że nie powinienem używać takiej snajperki do oswajania, bo oni chcą zobaczyć, ile potrzeba strzał. Słuchajcie, wszystkie informacje, ile potrzeba strzał i tak dalej, i tak dalej, ile mięsa, ile czasu, są na Wikipedii, tak? Więc każdy sobie może sprawdzić, ile tego potrzeba. Poza tym pamiętajcie, że jeżeli chodzi o strzały i tak dalej, to też jest zależne od levela, jaki oswajacie, więc to, to akurat informacja wam za bardzo nie pomoże, bo, bo różne levele byśmy oswajali. Wezmę sobie tak, zróbmy sobie te, te grappling hooki. Dobrze, e, weapons. Crossbow. Czy ja nie miałem tam sto pięćdziesiąt tego fibera?
Okej, coś mi się chyba pomyliło w takim razie. Ammunition. Cementing paste. No i fiber, dobra, brakuje mi tego fibera. Gdzie on był? A, wiecie co, chyba on został w tych straconych. trzydzieści pięć aż na jedno, no to kurczę. Dobra, to poczekajcie chwilkę, idę pozbierać, bo muszę jeszcze sickle zrobić. Dobra, powinno starczyć. <clears throat> Zrobimy sobie trochę więcej i zobaczymy, jak to działa. Je chyba też można podpiąć pod jakieś tam latające stworzenia, więc zobaczymy. To jest, to jest dla mnie chyba najbardziej interesujące z tego wszystkiego. Craft dwa. Ja, what the fuck. Gdzieś się nie przygotowałem za dobrze, myślałem, że wszystkiego tutaj będzie akuratnie. Dobra, czyli tak, zamieniamy sobie tutaj. Eee, dobra. I te grappling hooki od razu nałożymy, zobaczę, jak to wygląda. Ogólnie chyba dlatego, wiecie co, że kusza się totalnie, tak, zmieniła się, inaczej wygląda ta kusza. Tak mi się wydaje, tak, widzicie, tu jest ten taki wysięgnik, także po prostu kusza została zmodyfikowana, ok, czyli no powiedzmy, że to jakoś tam, jakoś tam powinno działać, dobra, tak jak oni sobie to wymyślili. Dobra, bierzemy resztę tego wszystkiego, dziesięć się mieści w jednym staku. I lecimy, bierzemy wilka i gdzieś tutaj te terror birdy będziemy szukać. Okej, dobra, let's go. Let's go. Dobra, gdzieś tutaj był totalnie przed tą bazą. Gdzieś też był na plaży dalej. Ogólnie szukajmy bardziej, one są w zasadzie na całej mapie, tak jak, tak jak zobaczycie, ale najbardziej w głębi lądu, ale one występują dość raczej chyba często. W sumie ciężko powiedzieć, tak, po kilku dniach od update'u. O, o czyżby... Czyżby raptor zjadł? I troszkę lepiej mi chodzi. Może przez te, przez te usunięcie tych modów kilku lepiej chodzi ta gra, nie wiem, nie wiem, ale jest troszeczkę, jest troszeczkę zmiana. Oho. Dobra, raptora się pozbyliśmy. To szukamy tego Terrorbirda. On w ogóle atakuje. Widziałem gdzieś jakiegoś Terrorbirda w górach. I on atakuje, na przykład węża zaatakował, co mnie troszkę zdziwiło, ale tak się stało, tak się wydarzyło. No, a gdzie on jeszcze jest jakiś tam inny? Bo tutaj skoro nie ma, to może go zjadł ten raptor. Nie wiem, jaki on tam level miał.
Tam jest jakiś żółw. No bo ciężko będzie znaleźć, bo widziałem w sumie z piętnaście minut temu. Przed odcinkiem. Wiecie co? Ja myślałem, że ja szybko je znajdę, więc chyba muszę się przerzucić jednak na smoka. Na smoka, bo tu nie mogę znaleźć. Chyba że jeszcze po drugiej stronie był. To sobie znajdziemy i od razu byśmy też w góry mogli skoczyć i wypróbować tego, tego, ten wysięgnik, tego grappling hooka. To są w sumie dwie rzeczy, które wprowadzili. Jeszcze wprowadzili ten Tribe Alliances, o którym wam kiedyś już wspominałem. Przedłużali ten update, chyba dwa miesiące temu miał być wprowadzony. E, bardzo długo to trwało, także jest już dostępny e, Tribe Alliances, które, dzięki którym możemy się łączyć w różne jakieś mm, zespoły. Na przykład dwa triby mogą się połączyć w jakiś sposób e, i tam na przykład, nie wiem, zaatakować innych, e, wywołać wojnę. To chyba głównie na, na serwerach P V, P V E by zdało sprawę, tak? Bo możemy się łączyć w kilka tribów i wywoływać te wojny. <clears throat> No nie mogę coś go znaleźć. Wiecie co? Chyba muszę wrócić do bazy po tego smoka i zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, od razu znalazłem go. Tam biega po lesie, ale powiem wam, że one są ostro agresywne. One wszystko tutaj atakują, co jest. Czekajcie, i znowu mi gdzieś tutaj ucieka. E, tak, patrzcie, o, nawet drugi jest. A, to widzicie, wystarczyło podjechać kawałek, ale dziwne, bo one ogólnie na plażach nie występują, ale z tego co widzę, to one tutaj wszystko dookoła atakują. Nie wiem, czy one siebie też biją nawzajem, czy nie. Czekajcie, damy sobie gamma mama trzy. Ciekawe, czy Kecala na przykład atakują. Dobra, atakują Kecala. Czekajcie, trochę go odluruję. Boję się, że one mogą być jakieś... Albo dobra, no ich będzie, że zobaczymy, czy one są silne, czy nie są silne. E, dajmy może nawet na gamę cztery. Albo nie, ty, ty sobie wyląduj, dobra? Kurczę, chciałbym, żebym, chciałbym go zaatakować jako pierwszy, a nie żeby on mnie atakował jako pierwszy. Dobra. Tutaj nie ma innych, bo coś... Dwa to... O kurczę. Biegnie. czterdziesty level, tak? Aha, no dobra. Dzięki temu, że mam tą szybką snajperkę, znaczy tą... E, może nie, nie szybką, tylko tą zmodowaną, to ona zadaje tysiąc torpora, więc tysiąc torpora wystarczy na takiego e, małego ptaszka, znaczy bez przypału. Możemy sobie tego drugiego jeszcze wziąć ewentualnie tam. Zobaczymy, jakie damage zadają e, na ten Riot Armor. O dobra, jest. To chodź.
No i się... O, to jest super, nie? Tak właśnie chciałem sprawdzić, czy zadziała. sto trzydziesty piąty. Holy shit, man. On się chyba zablokował, wiecie co? Więc oswajamy jego. Oswajamy od razu jego. To tamtego sobie olejemy, nawet zabiję go. A my się zajmiemy tym. Trzy strzały, tak? Trzy. Dobra, trzy tysiące torpora to jest dla niego git. E, idę po mięso, będziemy go oswajać. E, czekajcie, to tamtego muszę zabić. One prime meatem albo kibelsy, kiblesy. E, tego nowego, czyli Gali, Gali, Galimusa e, trzeba mieć do oswajania i nie wiem do końca ile, ale chyba około dwudziestu na sto dwudziesty level. Dobra, Terror Bird zdechł. A to był dziesiąty level? Myślałem, że czterdziesty. E, Terror Bird zdechł. E, I mniej więcej dwie godziny na Prime Meacie i chyba godzina na Kiblesach wychodzi na oficjalnych serwerach, coś takiego. Nie wiem, czy mi starczy, bo ja mam dwanaście Prime Meata, ale nie, no powinno raczej starczyć na takim serwerze. Jak teraz. O, czekajcie, żeby ten krokodyl mi tutaj go też nie zeżarł. Sobie też tego Prime Meata od razu zbierzemy. Zobaczymy, jak mu spada ten torpor i jak szybko, jak często przeżuwa. Mam nadzieję, że to nie jest mój. To co tych Terror Birdów tutaj tyle nagle? Nie mogłem znaleźć. dwudziesty. Dobra, to na szczęście nie ten sam. Małe są bardzo, więc właśnie zastanawiam się, jak to będzie z tym jeżdżeniem na nich, bo zobaczcie, że jest malutki. Ja myślałem, że one są troszkę, troszkę większe, ale no nie bardzo. Torpor widzę szybko spada, bo a, już nie ma dużo, siedemset to jest dość sporo, jak na taki krótki czas. Dobra, timing to zaraz będzie, bo tu jest wiadomo przyspieszone, mm, więc sobie możemy nawet poczekać tą chwilkę i jakoś ją lepiej wykorzystać. Czekajcie, zrobimy tak. Dobra. Okej, gdzie tu mogę zastosować? No dobra, zastosujmy sobie tutaj. Okej, dobra. Powiem tak, dość fajna rzecz, z tym, że... Czekajcie, nie wiem jak odczepić.
Nie wiem, jak odczepić. Dobra, już mniej więcej wiem, tak. Lewym przyciskiem myszy strzelamy i zbieramy luz. Prawym przyciskiem myszy e, luzujemy. Więc możemy się też odchylić dalej. Nie wiem, na jaką to tam dokładnie odległość. Strzelimy w jakieś tam wyższe góry, zobaczymy, jak to działa. Natomiast nie wiem, jak ten puścić. Nie wiem, jak to opuścić. E, czekaj, F, E, I. No i to nie bardzo. Czekajcie, zaraz muszę zobaczyć tutaj gdzieś. Albo C. O, dobra, C. C, C, C. C, C często działa. No ale trzeba niestety stanąć. Zaraz ja tu zginę pewnie od tego. E, jak tam ten Terror Bird jeszcze pewnie z jednego musi zjeść. Tak, dobra, jeszcze jeden to sobie zobaczymy. Zostawię tutaj Quetzala, nim... A nie, ja muszę jeszcze siodło zrobić. Dobra, to w takim razie e, ja lecę po siodło, on tutaj się nie obudzi raczej, więc ja sobie od razu je zrobię. E, będziemy mogli wytestować, przetestować ten grappling hook. Ja nie wiem, czy on może się wzbijać w powietrze, czy on tylko może na przykład spadać, machając tymi skrzydłami. E, tak jakby leciał, ale chyba, chyba te drugie. Terror Bird. Zobaczymy, czy jest w Smitym, czy w Fabricatorze, gdzie tu mamy Smithy, Smithy, Smithy. E, saddle nie ma. Nie ma. E, to może nie trzeba. Dobra, nie trzeba. Hide fiber wood. Hide fiber, fiber wood. Hide fiber wood. No nie wierzę, po prostu co za masakra. Co za masakra. Okej, ty miałeś dużo skórki i co z tą skórką? Nie masz już. O, dobra, ty masz. Zrobimy sobie siodło, zobaczymy, jak z tym lataniem. Ja ogólnie wątpię, żeby one jakoś latały. Myślę, że można nimi spadać. Właśnie też, jeżeli mamy grappling hooka, ciekawe, czy można jakoś na dinozaura to zamontować. Ogólnie chyba tak. Eee, dobra, ja to sobie odkładam.
I bierzemy pyk. Idziemy do Terror Birda. <clears throat> Gdzie on był? Tutaj czy tam dalej? O nie. Czemu tu jest Dilo? Bo to chyba było tutaj, nie? Kurczę, gdzie to było? Coś mi się wydaje, że ten Dilo tutaj zjadł go. Holy fuck. Czy to było dalej? Nie, dobra, to było tutaj. Okej. Okej, okej. Dobra, jest. dwieście drugi level, <laughs> nieźle. Nieźle. Dawać mi te siodło. Okej. Dobra. Ja nie wiem, czy on się ruszy, bo ja mogę być e, nieprzeciążony, tylko tutaj jest właśnie zablokowany chyba przez ten. W jakiś sposób. On może latać. E, znaczy nie do końca, to nie jest latanie. Ja próbuję się wzbić, ale on się nie, nie wzbija w powietrze. Także on po prostu może jak indyk wolno spadać. W sumie to jest fajne, podoba mi się to. Dobra, słuchajcie, to w takim razie idziemy go wytestować. Gdzieś tam pójdziemy sobie teraz w góry. Śmiesznie wygląda, naprawdę fajny jest. Całkiem, całkiem mi się podoba. Więc tak, tylko że ja mogę zginąć ogólnie, bo nie mam na sobie jakichś rzeczy zbyt wielu. Odłóżmy to wszystko. W sumie te mięso to mogłem wziąć dla niego. Odłożę kuszę, ona dużo zajmuje. Grappling hooki muszę wziąć, to mogę odłożyć, to mogę odłożyć. Dobra, zobaczymy jak teraz. Ona waży zero przecinek pięć, to w sumie nieważne. Dobra, jest ok, spoko i nawet ma speeda jakiegoś. Raczej prędkość normalna jak u dinozaurów w większości. Ciekawe, czy na przykład mogę się wspiąć na, na brontozaura jakoś tym grappling hookiem. Później zobaczymy. tysiąc czterysta życia, siedemset trzydzieści sześć staminy, kapa, midi. Ogólnie nie jest to jakiś kozak, no ale po tym nerfie to ciężko naprawdę stwierdzić, kto jest kozak, a kto nie jest kozak. Zostawiłem kuszę, czekajcie. Dobra, jesteśmy. Właśnie zastanawiam się, teraz Dodo mijałem. Czy to jest jakaś zbieżność z Dodo, czy, czy nie ma. I ogólnie tak, dużo staminy mają, szybko, znaczy właśnie wolno im się kończy. Czekajcie i zobaczmy, bo to mnie interesuje po prostu.
Czy ja mogę sobie wejść na brontozaura? Wow. Mogę i na dodatek on chyba nie ma nic przeciwko temu, że ja wchodzę sobie na brontozaura. <laughs> Co ty gadasz? Ej, dobra, to jest zajebiste. To jest zajebiste. <laughs> Można sobie się wzbić na bronka. I on w ogóle nie ma nic przeciwko temu. No. No, nie ma nic przeciwko temu. Nawet mogę mu do głowy wejść. Przemówić mu do rozsądku, jak będzie mnie atakował, żeby tego nie robił. Ej, dobra, to jest, yy, to jest kozackie. To jest w ogóle totalnie zmiana gry. To jest totalna zmiana rozgrywki. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery. Właśnie zastanawiam się, czy mi się złożył ten grappling hook, bo chyba mi się nie złożył, prawda? Bo w sumie to by było rzeczywiście... A nie, bo... O, mój wąż, którego kiedyś tutaj zgubiłem. Dobra, <laughs> zajebiście, dobrze wiedzieć. Siemanko, drugi, siemanko. Nie wiem, czy pamiętacie z odcinka. Węże zostały niestety pogubione. O, kolejny. Pomożemy mu przeżyć. Dobra, super. Terror Bird ogólnie chyba jest silny. Tylko nie wiem, na jaki level jest siodło. A, nie wiem, teraz ciężko będzie znaleźć. Wszystkie engramy mam. Jest, tutaj zobaczcie, to jest dwudziesty piąty level, więc nisko bardzo, czyli powinien być teoretycznie słaby. Robimy tak. Pyk. O, za daleko, widzicie? Czyli jest ograniczenie. Bardzo dobrze, że jest ograniczenie, bo to by było bez sensu, gdyby nie było. No ale wiecie, to jest fajne, bo możemy na komuś rozwalić. Właśnie to jest najlepsze, jeżeli chodzi o rozwalanie bazy, bo możemy komuś rozwalić e, sufit tylko. No i często jest tak, że nie możemy wejść, prawda? Bo... Chodź jeszcze bliżej. I często jest tak, że po takim rozwaleniu możemy wejść, ale nie mamy jak wyjść, tak? Bo nie zmieścimy się Argentivą, trzeba szerzej rozwalać. A tutaj właśnie mamy te rozwiązanie, że możemy sobie tego grappling hooka przybić nawet do tego naszego dinozaura, bo jeżeli ja mogę do dzikiego brontozaura, to znaczy, że ja mogę też do kecala na przykład swojego. O Jezu, no. Macha tymi łapkami, biedny. No ja tutaj się nie wzbi-, nie, nie ten. No właśnie po to jest ten grappling hook przecież, nie? No skoro machasz skrzydłami, to jakim cudem dostał damage? Troszkę to jest bez sensu.
O ty kurde. Ratuj mnie. Ale mała, krótkie są te odległości bardzo. Okej, mamy. Jesteś na follow, jesteś. Tylko pytanie, co mi to daje? Czy ja mogę jak Spider-Man na przykład chodzić? O, man, to by było kozackie, ale wątpię. E, pewnie zginę teraz. Wow, jestem Spider-Manem. Wow, to jest... <laughs> To jest kozackie akurat. Jestem Spider-Manem, niemożliwe. Nawet idzie za mną. Gorzej jak przybijemy tak i one się, one się marnują. Gorzej, jeszcze mi trzy, trzy zostały tylko. Gorzej jak nie trafimy w coś, ale dobra, to jest po prostu zajebiste, słuchajcie, to jest, to jest kozackie. Jestem Spider-Manem teraz, mogę normalnie sobie skakać jak, jak, jak Spider-Man, jakbym pajęczyny wypuszczał. Po prostu dobra, to jest zajebisty update, powiem szczerze. Okej. Dobra, to, to jest koniec ogólnie mojej przygody na dzisiaj. O Jezu, wiecie coś? A nie, właśnie! To nie jest koniec przygody mojej na dzisiaj. E, chyba że... Fuck. Ostatni. Kurde, dobra, to jakoś tu blisko. Nie, nie leć tam z powrotem. <laughs> Kurde, dobra, słuchajcie. E, to by, <laughs> to by było na wszystko w tym odcinku. To by było wszystko w tym odcinku. Dzięki bardzo za oglądanie. Niestety, ale tak, zmarnowałem wszystkie grappling hooki. E, no i teraz... O! Czemu przed chwilą mogłem wyskoczyć, a teraz nie mogę? E, ja już stąd raczej nie wyjdę, muszę zginąć jakoś. Właśnie nie wiem jak się zastanawiam. O! Dobra, dobra, ja stąd już nie wychodzę. Zostaję, muszę to jakoś chyba przetrzymać, aż on zdechnie z głodu. Dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Terror Bird, śmieszny, śmieszny nowy gatunek. Grappling hook, zajebista rzecz, można zostać Spider-Manem. Co prawda kosztowna, jeżeli chcemy być Spider-Manem, ale zajebista. A wyobraźcie sobie, żeby tak się wspinać po różnych latających, nie? Że lecimy na jakimś. Wow. To by było zajebiste. Dobra. Dzięki bardzo za oglądanie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentujcie. Komentujcie, czy chcecie więcej Arka, czy nie chcecie więcej Arka. No i co? I do zobaczenia w następnych odcinkach, mam nadzieję. Trzymajcie się. Cześć!